W tygodniu udało mi się wyrwać, także dzisiaj jeszcze trochę popracuję. Płyty wszystkie już są położone, teraz trzeba wszystko uszczelnić, gdyż na górze mniejsze bądź większe przerwy są. Trzeba tam po prostu wprowadzić pianę. Później jak ona wyschnie, będzie trzeba ją ściąć i zabezpieczyć takim preparatem Multifill, bo sama piana niestety nie ma żadnego zabezpieczenia U V, więc trzeba ją czymś przykryć. Więc tutaj stąd nie, nie widzicie, żeby były przerwy, ale, ale teraz już tutaj widać, że szpary większe bądź mniejsze są. Wszystko trzeba wyizolować ładnie, żeby dom był w pełni szczelny. Dodatkowo, no bo to jest praca dla jednej, jednej osoby, to żeby też się nie nudził, odkręcę płytę budowlaną i ocieplimy ścianę. Mieliśmy zrobić to z zewnątrz, ale po prostu nie chcieliśmy marnować czasu, bo dni są bardzo krótkie i dostęp przy samym suficie jest bardzo trudny, a od wewnątrz, jak odkręcimy płytę, będzie dużo łatwiej. Dzisiaj myślę, że spokojnie wszystkie płyty wypianuję. Ścian pewnie wszystkich nie ocieplimy, no ale może przynajmniej dwie ściany będą już ogarnięte. Lecę brać się do pracy, bo dzień coraz krótszy. Dzisiaj zero stopni, więc też nie jest jakoś wybitnie komfortowo. Trzeba działać.
Ooh, it's finally weekend and I'm feeling fine. So fine. Driving in my car, cruising through the night, yeah. All my friends are with me and their music's so loud. Right in front of the club, let's get out.
No to wszystko się udało. Dach wypiano, wypianowany. Chociaż cholernie niewygodnie. Dodatkowo jeszcze tutaj jest dosyć wysoko. Prawda, nie wygląda to estetycznie. Nie wszędzie trzeba było pianować. Tutaj jest docięte bardzo dobrze, więc na szczęście piany nie trzeba było używać.
Teraz tylko musi wyschnąć, potem trzeba odciąć to, co wystaje i zakła-, i nakładać preparat Multifill. Teraz biorę wkrętarkę, biorę się za kręcenie dziur w łatach, no i potem kręcenie wkrętów. Niestety dzisiaj pewnie górnych wkrętów nie wkręcę, z tego względu, że pada. Nie ma jeszcze orynnowania i wszystko leci straszliwie na głowę, jak się stoi na drabinie pod, pod domem. Więc biorę teraz szybko wiertło, wiercę to, co się uda i pakuję wkręty. No, dodatkowo dzisiaj udało nam się drzwi wstawić, więc dom już jest w pełni praktycznie zamknięty. Nawet nieźle wyglądają. Tutaj jak ktoś bardzo się przyjrzy, to zobaczy to miejsce pęknięcia. Ale naprawdę trzeba się mocno przyjrzeć. Ogólnie drzwi wyglądają super. A kosztowało naprawdę jedną, nie wiem, czwartą, może piątą nawet swojej ceny. Przez to. Więc było warto. Czasem warto się chwilę pomęczyć i trochę zaoszczędzić. Teraz biorę się szybko za wkręcanie wkrętów. To dzisiaj przynajmniej połowę, połowę będę miał zrobioną. A weekend uszczelnianie wszystkiego, dokręcanie reszty łat, przygotowanie pod e, obróbki. No i jeszcze trochę i montujemy deskę.